To to jest przyczynek do tego, to znaczy do pytania o perspektywę. Jak to jest, jeśli rozmawiamy o dwa tysiące dwudziestym roku i zakładamy, że będą dwie trasy kolejowe do Zakopanego, to, to nie spowolni to rozwiązania drogowego?
Nie powinno. Te środki europejskie na drogi, na kolej są na pewno nie, całkowicie inny typ projektowania jest i zarówno i kolej, i drogi mają swoje kalkulacje.
Ale nie powinno, panie pośle. Mhm.
W moim przekonaniu, jak sami widzimy, Zakopianka, odcinek Lubień-Rabka już jest w trakcie przetargów, dlatego nie można powiedzieć, że te trzy i pół miliarda, które są największymi środkami w historii Podhale, pewnie części Małopolski, że nie ożywi komunikacyjnie tej części. Natomiast mamy taką politykę, aby następne wąskie gardła likwidować. Na pewno węzeł poroniński jest ekstremalnie wąskim gardłem. Za czterdzieści milionów rozwiązujemy duży problem komunikacyjny na Podtatrzu. I to jest sukces i samorządów, jako że samorząd gminy Poronin, samo, samorząd tatrzański.
Ale to o sukcesie będziemy mówić, jak będzie. Mhm.
Już są gwarancje, są podpisane dokumenty, że projekt jest realizowany poprzez marszałka i samorząd powiatu i gminy Poronin, natomiast realizacja Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad czterdzieści milionów to jest zapewnione przez panią minister.
Pani